Siemanko widzowie, z tej strony Padias. W dzisiejszym odcinku będę nagrywał mity związane z Murder Mystery 2, w skrócie MM2, jak to mówią. No i chciałem was ogółem przeprosić za to, że no miałem długą przerwę od nagrywania, trochę się rozleniwiłem, ale mam nadzieję, że teraz powrócę i spróbuję więcej nagrywać. Mam nadzieję, że wam odcinek się spodoba. Możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczka. No i teraz w sumie wam pokażę ten mit. Właśnie chciałam wam pierwszego mita pokazać. No. Większość ludzi w ogóle te mity zna, ale okej. No tutaj jest ogółem cytryna za tym takim radio do kupienia. Niedługo kupuję ogółem. Tutaj z tego co pamiętam nic nie było. Jeżeli zdążę, to jeszcze jednego wam pokażę mita. Raczej to każdy zna. I tutaj jest jakiś gościu. W sensie to jest chyba twórca gry. Z tego co wiem. I tu jakaś babka stoi. Nieważne. Dobra. I w sumie teraz jest jakaś gra, więc możemy obejrzeć. Tutaj żadnych... Tutaj właśnie nie znam zbytnio mitów. Aha, byłem... Dobra, nieważne. No i teraz musimy poczekać na mapę. Okej. O! Wybieranie mapy. Gdzie więcej? Dobra, może być ten. Tutaj są akurat, znam takie dwa mity. Nie wiem, ile dziś w dzisiejszym odcinku pokażę mitów, ale mam nadzieję, że no z 10 przynajmniej. Chociaż zrobię 3 rundy, czy tam 4 i pokażę po prostu te mity. Dobra. Okej, pierwszy mit na starcie wam już mówię. Możecie wejść do tego o i tutaj możecie sobie na przykład usiąść tak jak ja. Dobra, teraz nie wiem, co tu się dzieje, ale okej. Tutaj nic nie ma, tutaj w ogóle można się skampić i to bardzo dobrze. To też taki mały mit, ale nie za duży. O, tu są nawet 3 mity, a tam w ogóle da się schować XD.
O nie, ona chce mnie zabić. Albo nie? Dobra. Teraz wam dwa mity w sumie pokażę. Ten. Można się w ogóle w tych szafach schować. Tutaj można się podwójnie schować. Więc to też taka ciekawostka. Nie wiem, kto jest murderem. I tutaj przez ten komin można iść do tajnego przejścia. No. Aż do tutaj i tam w sumie w drugą stronę też można iść. Z tego co wiem. I to tam gdzieś jest murder. Ale patrzcie, mit w micie. Tu jest jakaś no, tu jest jakaś kaczka. No i tu jest jakiś napis po angielsku, jak taki, o, dobra, nieważne. W sumie to by było tyle z tych mitów na tej mapie, bo więcej tak jakby nie znam, ale postaram się poszukać. O nie, dobra. Jakby teraz nie mam mitów, zbytnio mitów do pokazania, ale mogę wam pokazać. Co bym mógł wam pokazać? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra, po prostu czekamy na kolejną rundę. Chociaż tam słyszałem, że tutaj niby jest gdzieś jakiś mit. Ale czy to prawda? To nie. Chyba nie. Tutaj też jakiś mitów szukałem. Nie, nie ma. Ogółem chyba to tyle z tych mitów. Z tamtej mapy to wszystko. Jeszcze bym chciał taką mapę jak nie Factory, tylko nie wiem, tam jest w ogóle jakieś dziwne bajery są. I tam w ogóle można się schować. Fajne są to mity. Dużo ich jest, tam chyba z 3, nawet 4 są, no. Z 4 mity. Tak to jakoś, no nie wiem, nie znam zbyt wielu mitów. Trochę czytałem, gdzie są mity, ale <clears throat> nie za bardzo wiem w sumie. Czekajcie, sprawdzę sobie. Nie. Aha, bo ona ma wyłączone trady. Nie ma zbyt fajnych skórek, szkoda. Taki dobry level, a tak mało skórek. To ja w ogóle mam. To też. No, czemu oni mają takie słabe te rzeczy?
Ten to w ogóle? Tego chyba skamowali. No, ten ma chociaż 2, 3, 4. No, chociaż 4 legendarne. Ja mam w sumie, jak chcecie zobaczyć, to mam splasha, mam takie skórki, mam camo, mam jakieś tam i to. Co jest za mapa? Czy tu jest jakiś mit? No tak jakby. O, pierwszy mit. To coś wygląda jak mina. Widzicie? To wygląda jak mina. Więc pierwszy secret na tej mapie. Wow. Mm, mm. O nie, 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 nie. Muszę wyciszyć dźwięki, żeby nie było praw czy czegoś. I patrzcie, to jest jakiś gościu. Nie wiem, babka. Może. Ej, patrzcie, i tu jest chyba. Ej, to są twórcy. Ej, właśnie, chyba nie widziałem murdera. Tu też, a to jest twórca na 100%. Bo to akurat wiadomo mi, to też twórca. No to, ej, w sumie dużo jest tych mitów. <laughs> Jakby, no to jest taki jeden wielki mit, ale tak jakby. A! Aha. Dobra, bo tam chyba jeszcze jeden był mit. I chciałem wam go pokazać, ale. Kurczę. Dobra. Wiem, krótki ten filmik, ale to chyba by było na tyle z tego odcinka. Dzięki za. Jeżeli dotarłeś w ogóle do tego momentu, to znaczy, że jesteś moim widzem i masz subskrypcję, chyba. Ale teraz możesz zostawić subskrypcję, jeżeli to oglądasz teraz. Dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.